W maju dwa tysiące jedenastego roku decyzją uczniów, rodziców oraz grona pedagogicznego Zespołowi Szkół numer cztery w Skierniewicach zostało nadane imię podpułkownika pilota Romualda Sulińskiego. Młodzież decydująca się na naukę w naszej szkole ma do wyboru klasy zarówno licealne, jak i technikalne. Oferujemy wiele przyszłościowych kierunków zapewniających zawody poszukiwane na rynku pracy. Nasze pracownie zaopatrzone są w nowoczesny sprzęt. Szkoła zapewnia również praktyki zawodowe realizowane w lokalnych firmach i zakładach pracy. Godziny zajęć lekcyjnych dostosowane są do przyjeżdżających autobusów. Dotarcie do szkoły nie będzie też problemem dla uczniów z okolicznych miejscowości dzięki blisko zlokalizowanej stacji kolejowej.
Całość za mną! Marsz! Szara piechota, śpiew!
Nie noszą na pasów lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota. Uczniowie udający się do tej klasy zdobywają wiedzę na temat bezpieczeństwa narodowego, systemu obronnego i sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz organizacji polityczno-militarnych. Na zajęciach uczniowie uczą się udzielania pierwszej pomocy, terenoznawstwa oraz orientacji na mapie i w terenie. Odbywają się także zajęcia uczące strzelectwa oraz samoobrony, poznawania technik walki wręcz oraz taktyki i musztry. Uczniowie klasy wojskowej biorą udział w obozach szkoleniowo-kondycyjnych. Profil objęty jest współpracą z Akademią Sztuki Wojennej w Warszawie oraz Wojskowym Centrum Rekrutacji w Skierniewicach.
No więc na profilu wojskowym zajmujemy się, mamy zajęcia z samoobrony, uczymy się, jak bronić się przed napastnikami lub obezwładnić przeciwnika, jeśli by doszło do jakiegoś no, niemiłego incydentu.
W naszej szkole odbywa się obóz wojskowy, jeździmy raz do roku. E, odbywają się tam zajęcia z mapy, jak posługiwać się mapą e, i uczymy się strzelania z broni krótkiej, jak i długiej.
Walczyłbyś za naszą ojczyznę za wszelką cenę, walka wręcz, samoobrona i strzelectwo sportowe oraz wiele więcej w klasie wojskowej.